Cześć, dzisiaj będzie odcinek wyjazdowy. Możecie kojarzyć Jakuba Grędę, znanego z fanpage'a Rap Tapes by Grędziu. Jest to kolekcjoner kaset, który ma niesamowitą kolekcję rapu na kasetach. No i zadzwonił do mnie jakiś czas temu, żeby powiedzieć, że wypożyczył ponad 300 kaset na wystawę do Muzeum Polskiej Piosenki w Opolu. No i zapytał się mnie, czy mogę opublikować na ten temat informację prasową. No ja natomiast z informacjami prasowymi się nie lubię. A do Opola mam całkiem blisko, więc po prostu postanowiłem wam tę wystawę pokazać. No to lecimy. A więc jesteśmy już w Opolu i będziemy iść do Muzeum Polskiej Piosenki, gdzie będzie wystawa o tymże wspaniałym nośniku. Wystawa nosi nazwę Nawijaj i tam, tak jak wspominałem, Kuba Gręda wypożyczył ponad 300 kaset ze swojej własnej prywatnej kolekcji. I ta kultura hip-hopowa, ta kultura muzyka rapowa bardzo dużo zawdzięcza temu niepozornemu i taniemu, jak na tamte czasy nośnikowi. Kiedyś ci artyści nagrywali na kasety, na jakieś bity, które były przegrane z innych kaset, na jakieś bity, które ktoś im złożył gdzieś. Nawijali właśnie swoje wersy na takie kasety, potem to przegrywali i po prostu rozprowadzali po osiedlu własnym sumptem. No i tak to się wszystko zaczęło. Dzisiaj hip-hop, rap jest jednym z najlepiej sprzedających się gatunków muzycznych. On w zasadzie dominuje teraz Olis. No ale wszystko zaczęło się właśnie od tego.
Chcieliśmy z kilku powodów przypomnieć kasety magnetofonowe. Jeden to oczywiście ten, że już za moment będziemy mieć Międzynarodowy Tydzień Kasety. To jest na pewno jeden z powodów. Kolejny to ten punkt wyjścia nasz, który może nie będzie taki oczywisty. Mamy rok 2021, a to oznacza, że dokładnie 20 lat temu, a znajdujemy się w stolicy polskiej piosenki, czyli w Opolu, odbył się pierwszy koncert Hip Hop Opole podczas Krajowego Festiwalu Polskiej Piosenki, więc uważaliśmy już na samym początku, że jest to bardzo symboliczne. Jednocześnie nawiązaliśmy też bardzo dobry kontakt z Grędziem. Jakub ma olbrzymią kolekcję kaset, jedną z największych w Polsce, jeżeli chodzi o polski hip-hop. I dlatego chcieliśmy z jednej strony oddać hołd kasecie, a z drugiej strony też przypomnieć o tym, że 20 lat temu Odbyło się to pierwsze Hip-Hop Opole. Gdy mieliśmy dostęp do tej wielkiej kolekcji Grędzia, chcieliśmy ukazać, jak ważnym nośnikiem była kaseta magnetofonowa właśnie dla gatunku muzycznego, jakim jest hip-hop. Ponieważ w latach 90. nie ma co ukrywać, większość naszego kieszonkowego szła właśnie na kasety magnetofonowe i w ten sposób poznawaliśmy muzykę. A jeżeli chodzi o hip-hop, no to on ze swoich względów, że zaczynał się w latach 90., głównie na tych kasetach był wydawany, no i jeszcze cała masa nielegali, które tak naprawdę, jak wielu kolekcjonerów wspomina, było jeszcze spod szuflady w sklepach płytowych sprzedawana, ponieważ nie mogły być one w szerokim obiegu, ale na pewno dodawało to całego tego klimatu. Kaseta była zdecydowanie bardziej dostępna, jeżeli nawet weźmiemy ten czynnik najprostszy ekonomiczny. Jedna kaseta magnetofonowa, gdy szliśmy do sklepów płytowych, kosztowała około 20 zł, gdy płyta kompaktowa kosztowała tych złotych około 60. Czyli za 1/3 ceny mogliśmy zapoznać się z nową muzyką naszego ulubionego artysty, a pamiętajmy o tym, że to były zupełnie inne czasy, drodzy Państwo, więc nie mieliśmy Spotify'a, nie mieliśmy YouTube'a, nie mieliśmy tej możliwości, że mogliśmy sprawdzić płytę przed jej zakupem. To zawsze była wielka niewiadoma. Zazwyczaj znaliśmy singiel z którejś z telewizji muzycznych, które już wówczas w Polsce istniały, ale płyta mogła nam się spodobać albo mogła nam się nie spodobać kompletnie, więc tutaj ta kaseta na pewno nam bardzo pomagała, a nie ma co ukrywać, że majętni w latach 90. nie byliśmy, więc nie dziwię się, że kasety magnetofonowe sprzedawały się o wiele, wiele lepiej niż same płyty. I pamiętajmy jednak o tym, że w latach 90. po prostu kaseta wiodła prym. Głównie z tego powodu, że nie zawsze mogliśmy na te płyty kompaktowe sobie pozwolić. Młodsze pokolenie, powiem szczerze, że jest bardzo zdziwione, bo przypomnę, jak pokazują zresztą doskonale filmy na YouTubie, które są kręcone na zachodzie, jeżeli damy młodej osobie dzisiaj Walkmana i damy jej kasetę magnetofonową, te osoby nie skojarzą, do czego te przedmioty służą i nawet nie będą potrafiły często włożyć kasety do Walkmana. Ale ten odbiór jest na pewno o tyle ciekawy, że dużą część tych artystów mimo wszystko młodzi ludzie doskonale znają, chociażby z featuringów u młodszych artystów i rzeczywiście są bardzo zaskoczeni na samym początku, co to jest w ogóle za nośnik, tak? Dlaczego on jest taki maleńki, jak to wyglądało, ale jednocześnie Muzeum Polskiej Piosenki od kilku lat prowadzi też takie zajęcia od gramofonu do MP3 i gdy właśnie młodzieży pokazujemy najpierw te zajęcia i pokazujemy, jak słuchaliśmy muzyki od płyt szelakowych do właśnie współczesnego streamingu, to oni wtedy zaczynają właśnie rozumieć, przychodząc na tę wystawę, jak w ogóle wyglądał ten świat lat 90. i że ta dostępność muzyki, która jest dla nich dzisiaj oczywista, wtedy taka oczywista nie była.
Ta wystawa czasowa Nawijaj jest oczywiście tylko częścią całej ogromnej wystawy, którą tutaj możecie zobaczyć w Muzeum Polskiej Piosenki w Opolu. Tak naprawdę tutaj jest ponad 100 godzin materiałów wideo, także trzeba sobie solidne, solidne popołudnie zarezerwować, a najlepiej przyjść kilka razy, żeby zobaczyć wszystkie materiały. Eksponaty są naprawdę mega ciekawe, także warto się rozglądać, one są czasami w ciekawy sposób poukrywane. Jeszcze tylko na koniec dodam, że osoba, która pożyczyła tutaj te 300 kaset, czyli Kuba Gręda, wydaje teraz takie wydawnictwo, które się nazywa Respect for Tape. To jest wydawnictwo, które się ukaże nie tylko na taśmie magnetofonowej, chociaż to będzie jakby główna część tego wydawnictwa, ale jest dostępne również w internecie, na przykład na YouTubie, na kanale Respect for Tape. I to jest taki hołd raperów wobec właśnie taśmy magnetofonowej. Kubie udało się zgromadzić naprawdę świetnych artystów, którzy tam rapują, robią bity i tak dalej. Więc ja zachęcam, żebyście się zapoznali z tą propozycją. Dwa pierwsze single są już dostępne, trzeci wychodzi albo w dzień, w którym opublikuję ten materiał, albo no już będzie dostępny, kiedy będziecie to oglądać. W każdym razie wszystkie linki znajdziecie w opisie. Ja się z Wami żegnam, także dzięki za dźwięki, do zobaczenia, cześć. No i dobra, <clears throat> trzy razy coś sobie wybiorę.